Kasia Kołodziejska, dzisiaj wspaniała publiczność was dopingowała, do końca była z wami, no ale nie udało się.
Tak, ta publiczność zawsze jest do końca i pomimo, pomimo wyniku, jak widać, cały czas dopinguje. Szkoda, szkoda tych dwóch punktów, bo mogłyśmy pokusić się tutaj o wygraną, ale zabrakło troszeczkę zimnej głowy w, w ataku. Za dużo straconych piłek, za dużo nieskutecznych rzutów po prostu.
A o czym rozmawiałyście w szatni z trenerem? W czasie przerwy o czym?
W czasie przerwy, tak. No też właśnie głównie o tym, żeby takie niczyje piłki też zdobywać, tak? Bo też kilka piłek było takich odbitych od bramkarza, czy i gdzieś tam wpadały w, w ich ręce i żeby spokojnie rozegrać w ataku przede wszystkim, bo w obronie jeszcze nie było tak źle, aczkolwiek no, nie ukrywam, że, że brakowało Iwony, brakowało Karoliny, to są takie kluczowe zawodniczki, które występują w pierwszej siódemce praktycznie zawsze w obronie i troszkę musiałyśmy coś pozmieniać, no ale mam nadzieję, że jeszcze do soboty uda nam się to wszystko troszeczkę bardziej spiąć i, i zgrać, żeby, żeby tam zdobyć te punkty.
A widzisz tu jakieś słabe punkty Węgierek, które można w rewanżu wykorzystać?
Tak, uważam, że mogłybyśmy pokusić się o więcej bezpośrednich kontr, bo nie wracają za szybko do, do obrony. No i oczywiście te stuprocentowe sytuacje, żeby je wykorzystać przede wszystkim, bo jeżeli nie będziemy wykorzystywać stuprocentowych sytuacji, to nie wygramy meczu.
No dzisiaj też dużo pomogła w bramce Weronika Gawlik, prawda? Tak jakby ten moment był przełamania, zaczęła bronić, wam też jakby łatwiej się w tym momencie grało, doszłyście na remis, ale w drugiej połowie znowu Węgierki odskoczyły.
Tak, Wera bardzo, bardzo dobre zawody dzisiaj zagrała, no ale nie postawiłyśmy tej kropki na D, bo tak jak pan mówi tutaj, doszłyśmy je na remis i e, próbowałyśmy jakoś e, dojść, dojść na ten, na ten wynik taki bliski i zacząć wygrywać, ale no niestety nie udało się nam.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.